Cześć kochani, e, chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak wygląda tutaj opieka poporodowa e, w Szkocji, w Wielkiej Brytanii, czyli czego można się spodziewać po powrocie do domu. W poprzednim filmie wspomniałam o tym, w tym filmie, w którym opowiadałam o porodzie, że ze szpitala można wyjść po sześciu godzinach od porodu, jeżeli wszystko jest w porządku. To bardzo, bardzo mocno zależy od tego, kiedy sprawdzi nas lekarz przed wyjściem, bo możemy być zdolni do wyjścia po sześciu godzinach, ale czekamy jeszcze na lekarza, który ma przyjść i nas obejrzeć, zbadać, właściwie dziecko głównie, czy możemy wyjść faktycznie. No i tu się sprawa przeciąga, czasem to trwa trochę dłużej, a czasem aż trzeba wtedy poczekać aż na następny dzień. Zależy, o której godzinie te sześć godzin wypada. No i słuchajcie, tak, wychodzimy do domu na drugi, znaczy na drugi dzień. Wychodzimy do domu i na drugi dzień po przyjściu do domu od razu przychodzi do nas położna. To zazwyczaj jest ta położna, która nas widywała przez całą ciążę. Tak mi się zdarzyło z dwójką moich pierwszych dzieci, która się tutaj urodziła, czyli z moimi chłopcami. A jeśli chodzi o moją córkę, to wypadało, to inna położna przyszła, ale to tylko dlatego, że jak urodziłam, no po prostu ja sama się zastanawiałam, jak one to robią, bo ta położna, która mnie widywała, miała zajęty cały grafik. No i jak ja, wiecie, urodziłam i ona miałaby przyjść do mnie na drugi dzień, to w sumie to nie wiem, o której miałaby to zrobić, bo wiem, sama widziałam, jak nie wpisywała, że miała cały dzień zajęty, także zazwyczaj to jest ta osoba, która nas widywała przez całą ciążę, ale jak nie może przyjść, no to przychodzi inna położna, nie ma znaczenia tak naprawdę. E, dziewczyny są w ogóle młode, tak, tak teraz te, te położne, z którymi miałam do czynienia, są bardzo młode te dziewczyny. Tak, tak, są młode. Tutaj ze mną jest moje, moja latorośl i może wydawać trochę dźwięków w międzyczasie, ale jak będę czekać, aż będę sama, to mogę nigdy nie mieć okazji, żeby nagrać, także, także sorry. No więc tak, na drugi dzień przychodzi położna, od razu na drugi dzień, dosłownie od razu na drugi dzień. E, zazwyczaj nie mówią nam e, w szpitalu, o której przyjdzie ta położna na drugi dzień. E, może przyjść rano, albo mogą powiedzieć na przykład, że będzie między dziewiątą a piątą, prawda? E, u mnie zawsze byli, zawsze były te, te panie bardzo, bardzo wcześnie. I teraz tak, e, to na drugi dzień przychodzi właśnie, mam tutaj taką kartkę, sobie zapisywałam, e, co się działo, żeby potem wpisać do takiej książeczki, takiej, takiej książeczki e, pamiątkowej dla, dla małej, to także mam tutaj notatki dla przypomnienia. No i właśnie, jak ona przy, przyjdzie na drugi dzień, to waży dziecko, waży dziecko, żeby sprawdzić, e, jaki jest, jaka jest ta woda, e, waga spadkowa, bo to e, w, w Polsce jeszcze, z tego co wiem, kiedyś tak było, bo kiedyś się było trzy dni po porodzie w, w szpitalu, teraz chyba jest krócej i zdaje się, że przed wyjściem jeszcze właśnie oni ważą dziecko po, przed samym wyjściem, żeby ustalić tą wagę spadkową, a tutaj to się robi już w domu, no bo bardzo szybko się wychodzi ze szpitala, także tak na trzecią dobę to jest zazwyczaj. E, ważone jest dziecko, żeby ustalić właśnie wagę spadkową. Po pierwszej nocy przychodzi do nas położna, żeby sprawdzić wszystko, co się dzieje, czy dziecko też nie ma żółtaczki na przykład, czy sobie radzimy, e, zadaje nam pytania o, o karmienie, e, ewentualnie jeżeli potrzebujemy pomocy z karmieniem piersią na przykład. No, pytań jest mnóstwo, zależy też, czy to jest twoje pierwsze dziecko, czy któreś dziecko, w sensie tyle będziesz miał pytań, miała, e, tak mi się wydaje przynajmniej, albo będziesz wiedziała, o co pytać, albo będziesz wiedziała, co robisz i tak dalej, żeby na przykład, żeby ci pomogła, jak nie wiesz, więc to wszystko w zależności od tego, co wiesz i co potrzebujesz i, i żeby sprawdzić, jak się ma dziecko i jak ty się masz, jak na przykład po porodzie dochodzi mama do siebie. To i właśnie dziecko jest ważone, żeby ustalić tą wagę spadkową. Potem na drugi dzień, czyli kolejny dzień pod rząd, przychodzi znowu położna. Tak, ta druga wizyta położnej to jest tylko taka rozmowa, nie jest ważone dziecko. Do tej pory chciałam zwrócić uwagę, że dziecka nie mierzą jeszcze, wciąż nie, nie mierzą dziecka. Ale przychodzi właśnie jeszcze raz na kolejny dzień taki pod rząd, drugie, druga wizyta położnej to jest kolejny dzień pod rząd, sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, czy dziecko jest w porządku, czy mama jest w porządku, czy w domu jest w porządku, bo wiecie, są różne domostwa, że tak powiem, i na przykład czasem jest tak, że kobieta um, nie jest w bezpiecznym środowisku, aż mam gęsią skórkę, jak o tym myślę, że nie jest w bezpiecznym środowisku na przykład, albo że dziecko jest w niebezpiecznym środowisku, że nie, może nie ma jakiegoś miejsca w ogóle do tego, żeby było, wiecie, nawet nie chodzi o osobny pokój czy coś, ale wiecie, że różne są sytuacje, więc ta położna po prostu przychodzi i ocenia ten cały, czy, czy wszystko jest bezpieczne, czy wszystko jest zdrowe e, i tak dalej. Potem e, jest, ja miałam teraz dzień przerwy, czyli na trzecią dobę po przyjściu do domu nikogo nie było, ale jeżeli na przykład bym potrzebowała, to by przyszła, bo się mnie położna zapytała, czy chciałabym, żeby przyszła kolejny dzień, czy dać temu dzień przerwy. I ja powiedziałam, że możemy dać dzień przerwy, no bo wszystko jest w porządku, ja wiem, co robię też, także, także możemy spokojnie dać. Ale na przykład dajmy na to, że e, wiecie, mama by, jakaś mama by potrzebowała wsparcia, albo ewentualnie mm, nie chodzi o, brakuje mi słowa, bo chcę powiedzieć do uczenia, ale nie chodzi mi o takie, że do uczenia, ale wiecie, na przykład jest pierwsza mama i nie jest pewna, czy dobrze wszystko robi i na przykład potrzebowałaby, żeby ktoś przyszedł i sprawdził, czy, czy dobrze robi, no to na przykład by ta położna przyszła jeszcze raz. To nie ma problemu, to nie są takie twarde ramy, że ona jest, czy jej nie ma, tylko to jest tak, że jeżeli na przykład y, potrzebujesz większego wsparcia, większej takiej atencji ze strony y, na przykład właśnie położnych, to one przyjdą częściej, a jeżeli mniej, no to ewentualnie dadzą, dadzą ci tą przestrzeń i przyjdą tylko wtedy, kiedy muszą przyjść, ale nie w, Nic więcej. No więc na czwartą dobę przychodzi kolejny raz, na czwartą dobę po przyjściu do domu. Ale tu mam zaznaczone, że to jest piąta doba po mojego dziecka, tak? Czyli pamiętacie. A więc piąta doba dziecka, czwarta doba po przyjściu do domu i znowu ważymy dziecko i sprawdzamy, ile nabrało po, tym, po tej wadze spadkowej, czy nabiera, czy nabiera z powro-, z powrotem masy ciała. I e, wiecie, jak wszystko jest w porządku, no to wszystko jest w porządku, jak e, nie jest w porządku, na przykład nie przybrało. Och, tu mam moje, moją królewnę ze sobą, bo marutkuje, prawda? Marutkuje. E, no, więc, więc znowu jest dziecko ważone i żeby sprawdzić, czy nabiera masę ciała i jeżeli na przykład e, ciągle ubywa masy ciała, co byłoby niebezpieczne dla dziecka i to też w zależności od tego, jaka, jaki był ubytek e, na trzecią dobę, bo ogólnie jest powiedziane i położne oczekują ma, e, spadek masy ciała do dziesięciu procent wagi. Jeżeli, jeżeli jest więcej, no to jest źle i wtedy podejmują kroki, na przykład, nie wiem, nie wiem dokładnie, co się robi, czy wysyłają do szpitala, tam, żeby dalej się coś działo, czy na przykład sugerują karmienie inne, nie wiem, nie wiem po prostu dokładnie, jakby było powyżej dziesięciu procent. I tutaj właśnie jest sprawdzone dalej, czy ten, czy ten spadek ciągle następuje, czy się poprawił i czy poprawił się w dobrej kondycji, czy jest odpowiedni. Kilka dni później znowu przychodzi położna. Właśnie mamy tą, najpierw miałam na jeden dzień przerwy, teraz po tej, po tej trzeciej wizycie położnej, po trzeciej wizycie położnej mam kilka dni przerwy, która i znowu ona przychodzi, nic nie waży, mierzy i znowu rozmawiamy, prawda? Znowu rozmawiamy, czy wszystko jest w porządku, czy potrzebujemy pomocy i tak dalej. Ona się zawsze pyta, czy wszystko jest w porządku, bezpiecznie i tak dalej. I to zawsze są takie dyskretne pytania. Na pewno by nie zadała pytania w obecności osób trzecich, ani w obecności dzieci, które już by rozumiały. Na przykład jak mój czteroletni syn był ze mną, to na przykład jak poprosiłam go, żeby przyniósł mi pieluszkę, to wtedy ona tak dyskretnie się zapytała, czy czuję się bezpieczna w domu. Także to jest fajne, że ktoś się opiekuje i masz to wsparcie. No i właśnie po tych kilku dniach przerwy ta czwarta wizyta położnej jest, jest ostatnią wizytą położnej. I wtedy um, nasza, oni mówią case, nasza sprawa jest przekazywana dalej do health visitor, czyli do opiekunki środowiskowej i to ona zacznie nas odwiedzać po położnej właśnie. Um, I chciałam tylko jeszcze dodać, zanim zapomnę, bo na początku powiedziałam, że nam nie mówią, o której przyjdą i to tylko chodzi o pierwszą, ten, tą pierwszą wizytę, bo potem ona się z tobą umawia. Chyba że nie wie dokładnie, o której będzie, no to mówi też między godziną taką a taką, ale generalnie tutaj ludzie nie są tak wredni, że i też tacy, wiecie, że ty właściwie masz siedzieć i czekać, aż one łaskawie się pojawią, tylko nie, dają albo na przykład napiszą es em es-a, o której będą, albo i tak dalej. Po prostu są naprawdę, ludzie tutaj są zupełnie, zupełnie inni, tak? Są tacy bardziej przyjaźni do tego, Do ciebie i, do, i szanują twój czas. Tak, i, ka- i więc każda potem wizyta jest ustalana, który dzień i która godzina, tak mniej więcej przynajmniej, która godzina. Jeżeli, jeżeli mają taką możliwość powiedzenia ci, jaka godzina, no to ci powiedzą. To nie jest właśnie tak, jak że za każdym razem jest kiedyś tam przyjdą. Albo nie przychodzą też znienacka, tylko po, ustalają dzień. To chciałam powiedzieć, zanim zapomnę, bo chciałam to powiedzieć wcześniej, a zapomniałam. No i słuchajcie, teraz tak, jak miałam wizytę ostatnią położnej, to później, cztery dni później przyszła do mnie opiekunka środowiskowa i na pierwszej wizycie opiekunki środowiskowej, też bardzo, e, bardzo takiej przyjaznej, przyjazna taka kobieta, e, też młoda, w moim wieku. Zmierzyła e, długość mojego dziecka, zważyła i jeszcze zmierzyła też obwód główki wtedy. I to już było, słuchajcie, ile po porodzie? Niecałe dwa tygodnie. I później tak, to, to, jest nasz, to była nasza pierwsza wizyta opiekunki środowiskowej, potem ona nam daje tydzień przerwy i znowu przychodzi i to już jest wtedy prawie, u mnie to było prawie trzy tygodnie od porodu i wtedy znowu waży dziecko i, no i sprawdza, czy wszystko jest w porządku. Zadaje nam oczywiście te same pytania jak zawsze, jak w jaki sposób karmimy, jeżeli karmimy piersią, to czy wciąż karmimy i tak dalej, i tak dalej, czy potrzebujemy jakąkolwiek pomoc. Później kolejna wizyta położnej jest po pięciu tygodniach. Tak, po pięciu tygodniach, to znaczy po pięciu tygodniach od porodu, czyli jest dwa tygodnie przerwy i jest kolejna wizyta i kolejne mierzenie. I słuchajcie, później kolejny, kolejna wizyta opiekunki środowiskowej jest pod koniec drugiego miesiąca życia dziecka. Taki, robimy taki, taki bilans, czy wszystko jest w porządku. Znowu jest dziecko mierzone, ważone, główka jest sprawdzana, te same pytania, co zawsze są zadawane, rozmowa z mamą i jest takie właśnie sprawdzenie, czy dziecko się rozwija prawidłowo na ten drugi miesiąc życia. I potem kolejne spotkanie będzie pod koniec trzeciego miesiąca życia. Tak, to, to na to jeszcze czekamy, na to spotkanie, czyli już znowu mamy miesiąc przerwy. Po tym, po tych trzech miesiącach będzie kilka miesięcy przerwy. Jak będę dokładnie pamiętała, wiedziała znowu, to nagram kolejny film. Więc jest później kolejnych, e, kolejne spotkanie po kilku miesiącach. Także na tym się na razie zatrzymam, bo do tego momentu jestem w stanie coś powiedzieć. Chciałam tylko właśnie podsumować, że tak, czuję się zaopiekowana po porodzie, czułam się za, zaopiekowana w trakcie porodu, po porodzie czuję się zaopiekowana, nie czuję się oceniana, czuję, że zależy tym ludziom, tym, tym ludziom, którzy się nami opiekują, na tym, żeby wszystko było dobrze, żebyśmy były bezpieczne, że, żebyśmy były bezpieczne jako my mamy, kobiety, żeby nasze dzieci były bezpieczne.
Zależy, czuję, że zależy im, żebyśmy wiedzieli, wiedzieli jako rodzice, rodzina, żebyśmy my wiedziały jako mamy, co robić, gdzie pójść, jeżeli potrzebujemy pomocy, gdzie pójść, żeby się zbadać, jak dbać o dziecko, jak się nim zajmować, jeżeli nie wiemy, bo to, to jest też tak, że oni ci nie wciskają na siłę do gardła e, nauk jakiś tam, co masz robić z dzieckiem, bo jeżeli wiesz, co masz robić, na przykład tak jak ja mam czwarte, to już mi nikt nie mówił na przykład, jak mam kąpać dziecko. Już mi nikt tego nie musiał mówić, nikt mi też nie musiał, nawet mnie nie pytali, czy potrzebuję, czy potrzebuję, żeby mi ktoś wytłumaczył, jak się zmienia pieluszkę. Takich rzeczy po prostu już nie potrzebuję, ale jakbym była mamą po raz pierwszy, to by mnie pytali, czy potrzebuję na przykład wyjaśnienia, czy pokazania, czy pomocy z tym wszystkim. Także w zależności od tego, co nam jest potrzeba, tak oni nam pomagają. Nie ma jakichś takich twardych zasad, które po prostu są bez sensu zupełnie. Czuję się zaopiekowana, te, te kobiety, które przychodzą, e, są zawsze miłe, takie pogodne, jak potrzebujesz z nimi porozmawiać, to one cię wysłuchają. E, także chciałam to, chciałam to powiedzieć, bo nie wiem teraz, jak jest w Polsce. Jedyne, co pamiętam, to moja córka będzie miała siedemnaście lat w tym roku. Jedyne, co pamiętam, to właśnie, że ta położna przychodzi, znaczy to nie była położna, tylko opiekunka środowiskowa, przychodziła kilka razy, ale teraz jak rozmawiałam z koleżanką niedawno, to zdaje się, że, że ona nie przychodzi od razu na drugi dzień po porodzie, tego nie pamiętam, po wyjściu ze szpitala, tylko po, kil- po jakimś czasie, nawet nie wiem, czy po kilku dniach, a po jakimś czasie przychodzi i jeżeli dobrze pamiętam, to chyba się nie zapowiada, ale tego też nie jestem pewna. Nie wiem, dajcie znać, jak to jest, bo, bo ja nie pamiętam już, jak to było. E, czy, jakie macie doświadczenia z właśnie po porodzie, czy czuliście się zaopiekowani, zaopiekowane, e, jak to jest w Polsce, jak to jest w Wielkiej Brytanii, jeżeli macie doświadczenia, a ja muszę uciekać, bo widzicie, co się dzieje. Także dzięki za oglądanie, dajcie znać, co myślicie i do następnego.